Cześć kochani, dzisiaj taki odcineczek za 15 euro. Mam krzyżówkę za trójkę, zdrapka Olkar za 5 i za 7. Chciałam kupić krzyżówkę za piątkę, ale niestety nie było. Więc zobaczymy, co w tych zdrapeczkach siedzi. Mam patyk w dalszym ciągu do drapania. Mam nadzieję, że bardzo głośno nie będzie piszczał. No i zobaczymy. Literki C i D. Włączę lampkę. Czekajcie chwilę. Chyba troszkę będzie lepiej widać. C i T. Jeszcze tutaj. Dalej. N i E. No to fajnie, bo w bonusie. Dalej Y i G. Kolejne. Q i F. Dalej. D i mamy teraz. Jeszcze tutaj. Pomału kończymy. Mamy bo. To nam daje pierwszy wyraz.
Tu jeszcze było N. M i W. To R by się przydało. Albo L. Pewnie nie będzie nic z tych. Tu było O. Pewnie będzie H albo X. Jest H. Mamy dwa słówka. No ale bez wygranej niestety. Kolejna. Szukamy trzy razy tej samej kwoty. 100, 100, 1000, 1000, 1000, 100, 100, 5, 5. Tutaj nie ma. Tu już trzech takich samych symboli. I co my tu mamy? Dwa portfele, dwa sejfy, dwie świnki, dwie sztabki, nic nie ma. No i nasze liczby 7 i 16. Tutaj niestety też, więc cała nadzieja w ostatniej. Szukamy trzy razy tej samej kwoty. Tutaj nie ma. Tu trzech takich samych symboli. No też nie ma. A tutaj mamy liczby 41 i 21. No i takich liczb szukamy. No są oboczki. Nie wróży to dobrze.
No niestety tutaj pustakowo. No i tutaj tą grę też zrobiłam. Ale to tak jak mówiłam wcześniej, ta wygrana jest dodatkowa, jeśli tutaj gdzieś jest wygrana, więc tutaj też nic nie będzie. No cóż, kochani, szczęście ostatnio mnie opuściło. No ale mam nadzieję, że mimo wszystko miło spędziliście czas. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapek, komentarzy i subskrypcji. No a ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Pa, pa!